Oddałeś się, nie trochę, nie z wątpliwościami, całkowicie. Wysyłałeś wiadomość tylko po to, żeby sprawdzić, czy dzień był lekki. Robiłeś niespodzianka tylko po to, żeby zobaczyć uśmiech. Zwracałeś uwagę na szczegóły, których nikt nie dostrzegał. A co ta osoba robiła? Mówiła, że to za dużo, że dusisz, że nie potrzebuje tak wiele. Ale prawda jest taka, że nie potrafiła przyjmować. Myliła troskę z kontrolą. Myliła intensywność z brakiem. Ty tylko chciałeś być blisko, być obecny, dodawać wartości. Ale kto żyje w defensywie, interpretuje miłość jako zagrożenie. I wtedy przestałeś. Nie z powodu dumy, ale dlatego, że dostrzeganie boli bardziej niż naleganie. Teraz to ta osoba przegląda stare wiadomości. Czyta każdy gest jak relikwię. Czuje brak tego, co nazywała przesadą. Tylko że nie jesteś już w tym samym miejscu. Nie dlatego, że się zmęczyłeś, ale dlatego, że zrozumiałeś. Zrozumiałeś, że ten, kto odrzuca prawdziwe uczucia, pewnego dnia błaga o jakikolwiek ich ślad. I ten dzień nadszedł. Ta osoba patrzy w pustkę, czekając na coś, czego już nie wysyłasz. Czuje tęsknotę za tym, czego mówiła, że nie chce. I może, po raz pierwszy, zdaje sobie sprawę. To nie ty przesadzałeś. To ta osoba nigdy nie wiedziała, co to znaczy być prawdziwie kochanym. A teraz wszystko, co było obecnością, zamieniło się w nieobecność. Wszystko, co było uciążliwe, zamieniło się w brak. Wszystko, co było za dużo, stało się tym, za czym najbardziej tęsknisz, ale ty już nie wrócisz za mniej. Jeśli to poruszyło twoje wspomnienia, skomentuj. Potrzebowałem to usłyszeć. Czy zauważyłeś, że ten, kto mówił, że jesteś intensywny, dziś czuje twoją nieobecność jak pustkę? Robiłeś za dużo. I wiesz, że robiłeś. Nie z impulsu, nie z iluzji. Robiłeś to, bo wiedziałeś, że tego rodzaju więź nie pojawia się bez powodu. A nawet gdy wydawało się, że nie ma zwrotu, nadal trwałeś. Wysyłałeś dobrego dnia z intencją. A gdy nie dostawałeś odpowiedzi, trzymałeś się mocno. Tworzyłeś drogi, rozpoczynałeś rozmowy, pojawiałeś się tylko po to, aby pokazać, że jest ktoś chętny. Nie chciałeś braw, ani natychmiastowej odwzajemnienia. Tylko nie potrafiłem przestać się troszczyć. To był gest, to była obecność, to był dotyk, to było słuchanie. To było wszystko, czego ta osoba nigdy nie zrozumiała jako miłość, ponieważ znała uwagę tylko jako środek zamiany. A ty nie wymagałeś, ty oferowałeś. Z czasem dostrzegłeś dyskomfort, oziębłość w odpowiedziach, nieobecność w oczach, cichy niepokój kogoś, kto nigdy nie wiedział, co zrobić z czymś prawdziwym. Byłeś zbyt pełen uczuć dla kogoś, kto umiał tylko zarządzać dystansem. Kogoś, kto nauczył się istnieć na powierzchni. Kogoś, kto nie zauważył lub udawał, że nie zauważa, Wielkości tego, co otrzymywał. Ta osoba nie chciała nadmiaru, ale też nie wiedziała, co to znaczy wystarczająco. Nie chciała cię tak blisko, ale odczuwała brak, gdy milczałeś. Nie chciała twoich gestów, no ale w głębi serca pragnęła być kochana w ten sposób. Tylko nie miała odwagi, by to przyznać. I ty to czułeś. Czułeś za każdym razem, gdy zrobiłeś coś pięknego i zostałeś zignorowany. Za każdym razem, gdy napisałeś długą wiadomość i otrzymałeś OK. Za każdym razem, gdy się starałeś i nazwano cię intensywnym, spragnionym, przesadzającym i stawałeś się coraz mniejszy. Cofałeś się. Odmieniałeś swój sposób kochania, próbując zmieścić się w przestrzeni, która nigdy nie była dla ciebie otwarta. Aż pewnego dnia przestałeś. To nie było zerwanie. To była wewnętrzna rezygnacja. Cicha, prawie nieodczuwalna, ale ostateczna. Ponieważ gdy serce się męczy, nie hałasuje, zamyka drzwi powoli i zrozumiałeś, że uderzasz w ścianę. Podczas gdy ta osoba myślała, że zawsze będziesz tam, że twoja wiadomość dotrze, że twój głos się pojawi, że twoja troska jest wieczna, ale ty się zmieniłeś. W pozycji, w kierunku, w środku. I teraz to ta osoba odczuwa pustkę, ponieważ nieobecność, która wcześniej była twoja, teraz jest jej. Brak, który wcześniej był tylko twój, teraz jest jej. Milczenie, które znałeś przy otwartych oczach, teraz echem odbija się w kimś, kto mówił, że jesteś przesadny. I ta osoba to dostrzega. Nie nagle, ale stopniowo. Przy przewijaniu ekranu telefonu, w wspomnieniu o piosence, w braku wiadomości, które wcześniej przychodziły bez powodu, poczuciu, że coś istotnego zniknęło. Ta osoba przegląda stare rozmowy i przeszukuje wszystko, jakby mogła wrócić do tamtego czasu. Jakbyś wciąż tam był, czekając na znak, ale nie jesteś. Ty ruszyłeś dalej. Nie z gniewem, nie z lekceważeniem, ale z pełną świadomością, bo zrozumiałeś, że miłość nie może być wyjaśniana, ani żebrana, ani podtrzymywana w pojedynkę. Byłeś zgubiony. I to jest ta część, z którą ta osoba nigdy nie myślała, że będzie musiała się zmierzyć. Myślała, że twoja troska była wieczna, że twój gest był obowiązkiem, że twoje uczucie pochodziło jakby z fabryki. Ale nie. Ty byłeś wyborem, obecnością, chęcią. A teraz jest za późno, by to zrozumieć. Za późno, by odpowiedzieć na to, co pytałeś. Za późno, by oddać to, co oferowałeś. Za późno, by zrozumieć, że przesada, że to była miłość. Czy kiedykolwiek byłeś tą przesadą, która zmieniła się w brak? Napisz w komentarzu, byłem za bardzo kochający. Ta osoba myśli o tobie bardziej niż się wydaje, dużo bardziej niż pokazuje. Czuje chęć, by wysłać wiadomość, ale nie wie już, co powiedzieć. Czuje pragnienie, by wyjaśnić, ale nie ma już miejsca. Bo teraz każda próba wydaje się mała, słaba, pusta, wobec wszystkiego, co zostało zlekceważone. Ta osoba budzi się z pamięcią o twoim głosie, I zasypia z niepokojem, nie wiedząc, gdzie jesteś. Czy już kochasz kogoś? Czy wciąż pamiętasz? Czy wciąż czujesz? Ale nie pyta, bo duma zawsze była głośniejsza niż uczucia i nadal tak jest. W międzyczasie ty odbudowujesz swoją drogę. Z większą ciszą, z większą prawdą, z większą percepcją. Nie chcesz już dowodów, nie chcesz więcej obietnic, nie chcesz więcej relacji, które potrzebują wyjaśnień. Chcesz być odczuwany, a jeśli tak nie będzie, to nie ma sensu. Kiedy po raz pierwszy poczułeś, że nie jesteś mile widziany w miejscu, gdzie istniała tylko miłość, napisz w komentarzu poniżej: ta osoba nadal żyje. Ale nie z lekkością, z ciężarem. Wszystkiego, czego nie potrafiła przyjąć, wszystkiego, co odrzuciła, nie rozumiejąc, wszystkiego, co udało jej się dostrzec dopiero po stracie. Teraz to, co było obecnością, zamieniło się w cień. To, co było pewnością, stało się echem. To, co było gestem, stało się wspomnieniem. I może to właśnie najbardziej boli. Wiedzieć, że ktoś dał ci wszystko, a ty nie oddałeś nic. Więc słuchaj, bo to nie koniec. To tylko punkt, w którym prawda przestaje być ignorowana. Nie stałeś się złym człowiekiem, nie stałeś się zimny, nie stwardniałeś z zemsty, po prostu zdałeś sobie sprawę z tego, co nikt nie miał odwagi ci powiedzieć. Kto nie dostrzega wartości gestu, nie zasługuje na prawo do jego powtarzania. A ta osoba miała wszystko. Miała ciebie w najczystszej wersji. Miała ciebie w porankach, kiedy nikt inny nie pytał, jak się czujesz. Miała ciebie obecnego, nawet gdy łatwiej było zniknąć. Miała cię bez wysiłku, bez wymagań, bez instrukcji, ale nie potrafiła się odnaleźć, nie chciała się zaangażować, nie dbała wystarczająco, by cię zachować. A teraz? Teraz ta osoba żyje tym, co nie wraca. Obserwuje cię w milczeniu. Słyszy twój głos w miejscach, które dzieliliście. Myśli o napisaniu do ciebie, ale nie pisze. Myśli o zadzwonieniu do ciebie, ale nie dzwoni. Tęskni za tobą, ale udaje, że nic nie czuje. A tymczasem ty też czujesz. Bo kto naprawdę kocha, nie wyłącza uczucia za pomocą przycisku. Ale różnica polega na tym, że teraz nie działasz z powodu braku. Działasz z poziomu świadomości. A świadomość mówi, nie da się wrócić do miejsca, w którym istniała tylko przestrzeń, kiedy zmniejszałeś własny rozmiar. Ta osoba może nawet przysięgać, że się zmieniła. Może nawet ćwiczyć przemowy. Może nawet powtarzać, że bardzo żałuje, ale problemem nie jest żal, to czas. To ile trwało, by zauważyć. To wszystko, co musiałeś przełknąć w milczeniu, próbując to naprawić. Płakałeś, czekałeś, próbowałeś rozmawiać, odszedłeś, a nawet po odejściu nadal patrzyłeś za siebie, ale dzisiaj już nie patrzysz, bo nie ma już na co patrzeć, tylko ruiny miejsca, w którym sadziłeś uczucia, a zbierałeś ciszę. Zdałeś sobie sprawę, że miłość nie wystarcza, kiedy druga osoba nie chce być kochana. Zdałeś sobie sprawę, że twoja intensywność nie była przesadą, Być tylko wrażliwością w świecie, który znieczulił wszystko. Nie prosisz już o wyjaśnienia. Nie chcesz uzasadnienia. Nie potrzebujesz żalu. Potrzebujesz pokoju. A on nadszedł dopiero wtedy, gdy przestałeś próbować być zrozumianym przez kogoś, kto nigdy nie zaoferował zrozumienia. Jeśli to dotknęło miejsca, którego nikt nie widzi, napisz: nie wracam tam, gdzie musiałem błagać o przestrzeń. Ta osoba będzie wciąż pamiętać. W dniach tęsknoty, w urodziny, w daty, które miałeś w zwyczaju świętować, nawet gdy jej to nie obchodziło. Będzie pamiętać twój głos mówiący: wróciłem do domu. Daj znać, kiedy przyjedziesz. Śnij o mnie. I usłyszy echo tego w własnej pustce. Bo tęsknota, która przychodzi po obojętności, smakuje jak kara. I ta osoba będzie nosić ten smak przez długi czas, może przez całe życie, a ty nie będziesz życzyć źle, ale też nie będziesz pragnąć powrotu, bo teraz się chronisz, chowasz się, kochasz się z tą samą intensywnością, którą kiedyś dawałeś innym, i to zmienia wszystko. Teraz nie akceptujesz połówek, nie grasz w gry, nie przekonujesz się do mało. Stałeś się tym, czego szukałeś, cały. Odszedłeś w milczeniu, ale nie było to lekkie. Zabrałeś ze sobą ciężar wszystkiego, co trzymałeś w ciszy. Zjedzone zmartwienia, nieodwzajemniona miłość, zlekceważona uwaga, ignorowane pytania. Wszystkie te noce, gdy spałeś z uciskiem w piersi i nadal budziłeś się mówiąc dzień dobry. A ta osoba poszła przez życie tak, jakby uważała, że czas zatarł to, czego serce nie umiało docenić. Próbowała wypełnić przestrzenie, które zostawiłeś. Próbowała symulować to, co robiłeś naturalnie. Próbowała znaleźć w innych głosach ten sam dźwięk, który tylko twój potrafił dostarczyć. Ale nic nie pasowało. Nic nie odpowiadało tą samą obecnością. Nic nie zaspokajało nieobecności, którą zostawiłeś, bo to nie była nieobecność ciała. To była nieobecność duszy. Ta osoba zauważa. W niewłaściwym czasie, w pustym momencie, w dotyku, który nie nadchodzi. Zauważa, że nie byłeś przesadą, byłeś różnicą. Zauważa, że twoja obecność wywoływała dyskomfort. Nie dlatego, że było cię za dużo, ale przez to, że jest niemożliwe do zignorowania. Zmuszałeś do odczuwania. A ci, którzy żyją w znieczuleniu, boją się tego. Boją się odczuwać za dużo, oddawać się, tracić kontrolę. Ta osoba chciała zachować kontrolę i straciła ciebie. Dziś stara się udawać, że to nie boli. Publikuje fałszywe uśmiechy. Mówi o wolności. Powtarza, że tak było lepiej. Ale w środku przeszukuje własne szuflady. Przewertowuje stare wiadomości. Zastanawia się, co by się wydarzyło, gdyby powiedziała zostań. Gdyby zrozumiała to wcześniej. Gdyby pozwoliła ci kochać po swojemu. Ale nie pozwoliła. I teraz żyje z gorzkim smakiem tego, co mogłoby być. Ty z drugiej strony idziesz dalej, bardziej dojrzały, Bardziej uważny, bardziej sobą, bez oczekiwania na zwrot, bez błagania o wyjaśnienia, bez ustępowania pragnieniu powrotu do miejsca, które nigdy nie umiało cię przyjąć. Nie stałeś się obojętnością, ale stałeś się świadomością, a świadomość chroni, leczy, prowadzi. Teraz, kiedy ktoś się zbliża, nie oddajesz od razu. Obserwujesz, czujesz, zauważasz, bo się nauczyłeś. A najtrudniejsza lekcja to to zrozumieć, że nie każdy zasługuje na twoją najlepszą wersję. Czułeś kiedyś, że po tym, jak zostałeś odrzucony, ktoś zaczął cię szukać, gdy było już za późno? Mówi, szukano mnie, gdy już nie było nic do znalezienia. Ta osoba nie śpi spokojnie i to nie dlatego, że tego pragniesz, to dlatego, że świadomość ciąży. I ciąży bardziej na tym, kto miał wszystko i tego nie docenił. Na tym, kto był kochany i nie odpowiedział. Na tym, kto zobaczył miłość z bliska i nie miał odwagi się otworzyć. Dziś ta osoba to dostrzega. W milczeniu, w bezsenności, w żalu. A ty, widzę to wszystko z daleka, ale nie wracasz, bo to, co cię oddaliło, nie było błędem. To była powtarzalność. To była ciągła odmowa dostrzegania cię. Zmęczyłeś się tłumaczeniem, zmęczyłeś się dawaniem, zmęczyłeś się czekaniem, a teraz żyjesz z większą lekkością. Nie dlatego, że zapomniałeś, ale dlatego, że nie musisz już nic nikomu udowadniać. Wiesz, co dałeś i to wystarcza, bo wciąż są warstwy, do których nikt nie dotarł, a ty o tym wiesz. Wiesz, co to znaczy żyć z żywą pamięcią, w ciele, które już nie chce wracać. Nie potrzebowałeś zemsty, nie szukałeś rewanżu. Po prostu pozwoliłeś, by czas zrobił to, co musiał. Ujawnienie. Bo czas ujawnia, co było kłamstwem, co było brakiem odwagi, co było obecnością przebrana w obojętność, co było miłością, a co tylko próżnością pragnącą być karmioną. Ta osoba nie żałuje tylko dlatego, że cię straciła. Żałuje za to, czym nie miała odwagi być, kiedy cię miała. A teraz? Teraz patrzy na swoją wersję i nie rozpoznaje, bo wszystko, co budziłeś, już nie istnieje. To było tylko z tobą, tylko z twoją obecnością, tylko z twoją intensywnością i ta osoba zdaje sobie sprawę z tego za późno. Próbuje odtworzyć to, co przeżyła z tobą w innych ciałach. Próbuje szukać tego samego rodzaju rozmowy. Próbuje stworzyć więź, gdzie jest tylko powierzchowność. Ale nie może, bo to, co przeżyliście, nie było formułą. To była prawda. Byłeś wyjątkiem, który ta osoba pomyliła z przesadą. Był to rodzaj troski, który przeraża, bo dotyka zbyt głęboko. A kto nie jest gotów być widzianym, ucieka. Ta osoba uciekła i teraz goni za śladami, a ty już nie jesteś tym samym. Dojrzałeś, nie przez wiek, ale przez ból. Przestałeś się upierać. Nie dlatego, że zrezygnowałeś z miłości, ale dlatego, że bardziej pokochałeś siebie.
Nie zaprzeczasz, że czujesz, ale nie pozwalasz się już zagubić w tym, kto cię nie widzi. I to wszystko. To jest wolność. Ta osoba widzi. Teraz widzi. To, co robiłeś, nikt inny już nie robi. To, co oferowałeś, nikt inny już nie dostarcza. To, co mówiłeś dzisiaj, echo wypełnia puste ściany pokoju. Czy jest żal? Jest, ale przychodzi, gdy już nie masz gdzie go ulokować. Bo już się opróżniłeś, już wystarczająco płakałeś, już napisałeś teksty, których nigdy nie wysłałeś. Już marzyłeś o pojednaniach, które nigdy nie nadeszły. Już krzyczałeś w milczeniu, z piersią pełną dlaczego, bez odpowiedzi. Teraz wszystko, co pozostało, to pokój. A pokój nie pasuje do kogoś, kto tak wiele razy ci go odebrał. Jeśli czujesz, że już wybaczyłeś, ale jednak nie ma żadnej ochoty, by wrócić, komentuję. Wybaczyłem, ale nigdy więcej nie zgubię się dla nikogo. Ta osoba będzie cię pamiętać w małych rzeczach, w piosence, którą wysyłałeś, w sposobie, w jaki dbałeś o szczegóły, które nikogo nie interesowały, w trosce o godziny, w wiadomościach, które zostawiałeś, w nieodebranych połączeniach, które teraz bolą, bo już ich nie ma. I będzie sobie wyobrażać, jak to by było, gdyby cię kochała tak, jak na to zasługiwałeś. Pomyśli o tym w ciągu dnia, w środku nocy, w trakcie rozmowy z kimś innym, kto nie ma nawet połowy blasku, który miałeś w oczach, będzie dalej udawać, że to przezwyciężyła, ale w środku będzie nosić smak tego, co odrzuciła, bo niektóre straty nie bolą od razu, powoli łamią. Gdy brak staje się rutyną, a wspomnienie staje się wyrokiem, zostałeś nazwany przesadzonym, ale w głębi duszy byłeś tylko prawdziwy, a kto odrzuca prawdziwe, kończy z uzależnieniem od fałszywego. Ta osoba miała wszystko, a teraz żyje z niczym. Najgorszym rodzajem niczego, tym, co kiedyś było wszystkim. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że to również odnosi się do twojej historii. A jeśli ta osoba wciąż krąży po twoim umyśle, ale już nie ma miejsca na twojej drodze, to wiesz, to nie była przesada. To był po prostu zbyt wielki amor dla kogoś, kto nie wiedział, co z nim zrobić. Jeśli ten film sprawił, że coś dostrzegłeś, co skrywałeś w sobie, podziel się tym z kimś, kto teraz musi to usłyszeć. Zostaw lajka, to pomoże dotrzeć z tą wiadomością do większej liczby osób, które także czują to w milczeniu. Skomentuj poniżej. Byłem zbyt kochający dla kogoś, kto potrafił tylko przyjmować. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś kanału, i zrób to teraz, bo tutaj nie zamiatamy pod dywan nieobecności. Nazywamy je, czujemy, uzdrawiamy i idziemy dalej bardziej całkowici. Do następnego.